Siemanko wszystkim, z tej strony Elo33 i nagrywam drugi filmik serii Minecraft DOS i jest ze mną Balic.
Siemanko.
Dobra, no to dzisiaj zajmiemy się budową magazynu. Trzeba jakoś stąd zejść. Dobra.
No bo.
Magazyn będzie, o tam chyba wyznaczają gdzieś tu. O tu będzie, o tu, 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 tu. Tu będzie. Ej, tu, patrz. Balic, patrz, tu masz kopać, tak? A potem tym brukiem się podsadzać, zaś pod samo to. Żeby było takie fajne obramowanie.
Jak mam kopać?
No patrz, za chwilę ci pokażę. No, tylko muszę sobie tu wszystko poukładać. Co tu mam? Łopata jest. Bruk jest, patrz, kopiesz tak, co nie? A potem brukiem się podsadzasz z powrotem.
Poczekaj.
Dobra.
I tak do twojej głębokości.
No.
Dobra.
Dobra. Tylko tak w kółko. Co ty robisz?
No kopię.
Aha, ty tam kopiesz. Dobra, ja się zajmę tym, dobra? A dobra, czyli to już koniec. A ja mam taki pomysł, może zatrzymamy, może zastopujemy odcinek i się będziemy widzieć po zrobieniu tego czegoś i po zrobieniu tamtego wszystkiego wykopanego dziurki i potem będziemy dalej robić.
W którą stronę mam kopać?
No to dobra, no to stop. Dobra, jesteśmy po przerwie małej.
Po pierwsze.
I tutaj mamy tyle zrobione. Już zacząłem. Już trochę zacząłem. No więc ja tu też mu pomogę trochę. Będzie taki magazyn. Dobra.
Na pewno Mateusz 1, 2, 3 1, nie, 1, 2, 3 Mateusz 1, 2, 3 na pewno w Lola gra teraz.
No, całkiem możliwe.
No.
Nikt temu nie zaprzeczy. Ja pierdolę.
Wychodzę.
Gdzie?
Na górę. Na chwilę.
Dobra, to mogę na razie za chwilę, tak?
Konie zdechły.
Ja. To wywalam. Co by tu, co teraz miałem? Dirta.
Chodzę do Dudusia. Ból, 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 ból.
Okej.
A ty nagrywasz?
No.
A to mam jeszcze to obkopać?
No i teraz... Tak jest, o, jest git. Dobra, teraz jest git.
A ten tu? Koło tego deski.
Czekaj, tylko zobaczę.
Chodź tu.
Czekaj. No, tam też.
Tu.
O, thanks. Zbierz tego dirta.
Ja biorę dirt. Przyda się.
Ja mam dużo już. Dobra, jest tyle na razie. Na razie nawet to fajnie wygląda.
Zaraz tam do ciebie schodzę i noszę te rzeczy pochowię. I potem ino te najważniejsze wezmę.
Wow. Co to miało być?
Dobra, tak, to, to, to. I to. Jeszcze to. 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 To.
Dobra.
No i to. Już do ciebie schodzę.
Dobra. Dobra. To jest wszystko. Czyli teraz podłogę głąb stąd.
Już, brukiem. Mam bruk.
Ja to będę kopać, a ty to tam rób. Patrz, ja tu kopę. Ty tam rób.
Mam 3 staki i mam 4 staki tego bruku.
No to fajnie.
Przy sobie.
Bo ciekawe, ile już nagrywamy.
Nie wiem.
A oczywiście jak wlazła łodzicy autko. Ty się tak za angielski uczyłem.
No dobra. Czyli ja to już zacznę. Głąbstą przynieść tu te... Jak to się nazywa? Skrzynki.
Kajson.
Czekaj, bo ja tu mam taki... Muszę coś zrobić.
Szukam skrzynek.
No nie wiem, czy dzisiaj skończymy ten magazyn.
Nie.
Bo już nagrywamy 7 minut. Czyli za jakieś 2 minuty kończymy. Dobra, no to nie, całego nie skończymy.
No mam.
To by było jeszcze dokończyć dach. W tym odcinku nawet nie wiem czy... Przynieś jeszcze, masz drewno?
Przy sobie ja mam ino deski.
No to daj deski. Deski, deski, deski. O, thanks. Nawet nie wiem, czy ten dach skończymy.
To ja wezmę to i to, to. A dać ci te skrzynki? Co?
No, daj.
Masz.
Czekaj. Tylko to muszę wywalić. Masz łódkę.
Szybko! No mam łódkę.
Dobra. Ile jeszcze? 8 minut, to jeszcze jakieś parę tam. Dobra. Stój tu, stój, suń się. Bo szybko chcę te skrzynki przynieść.
A najlepsze będą chyba...
Dobrze, że mam skórę, bo jeszcze tu będą oznaczenia.
A po co ci skóra?
No, będzie potrzebna.
A tu jeszcze i tu daj. Skrzynkę tą dużą.
Dobra. To by było na tyle chyba w tym odcinku. Chodźcie, idziemy ładnie pożegnać.
Tamka i wtedy idziemy. A masz miecz?
Mam.
To zaczekaj na mnie, bo ja nie wziąłem.
A nie, tam gdzie mi się przywitali. Chodź tu lepiej.
Gdzie? No to tu.
No tu. Dobra, ja już jestem. Pospiesz się.
Kura tu.
No dobra, to na tyle było w tym filmiku. Na razie wszystkim cześć.
Cześć.
Nara.
Nara.
Nara.